Cześć dziewczyny, witajcie w nowym vlogu. Na początku chciałabym bardzo serdecznie podziękować za tak ciepłe przyjęcie kolejnej kolekcji obuwia z Marcoshoes. Dziewczyny, no po prostu wykupiłyście cały asortyment, jest mi ogromnie miło. Wiem, że też polujecie cały czas na baleriny Bilbao i wiem, że te baleriny chyba już w tym tygodniu wrócą do sklepu, także jeszcze chwilka cierpliwości. Piszecie do mnie, że jak wspominałam na live czy we vlogu, że na przykład szpilki Malaga są w takim idealnym beżu na cały rok i to się zgadza, potwierdzacie to. Potwierdzacie też, że właśnie te szpilki bez pięty Marbella świetnie Wam się przydadzą do tych uroczystości majowo-czerwcowych, że trafiłam z tym beżem, także serdecznie dziękuję. Ja jestem przeszczęśliwa, że to tak się spodobało. Szczęśliwa jestem też, że właśnie wszystko pasuje Wam, pasuje mi, że mogę to projektować pod siebie. Mamy wspólne gusty, także super. Jeszcze w tym tygodniu, a może już w następnym vlogu pokażę Wam też torebkę w dwóch kolorach z mojej kolekcji, także taka nowość. No i co? I przed nami też kolekcja letnia, która będzie, odbędzie się ta premiera tak mniej więcej koniec kwietnia, początek maja. Także chwilka cierpliwości, tam będzie dużo takich nowych wzorów, no bo to jest pierwsza moja letnia kolekcja z Marcoshoes. Myślę, że Wam się spodobają i też przypadną do gustu. I teraz tak, na sesji zdjęciowej takim flagowym zdjęciem całej kolekcji było zdjęcie w garniturze szarym. I bardzo się cieszę, że akurat to zdjęcie zostało wybrane, no bo ono jest takie, no takie modowe, tak? I ten garnitur jest piękny, pochodzi z polskiej marki More Moi i tutaj chciałabym serdecznie podziękować marce More Moi, bo przysłała mi kilka takich fajnych propozycji, które mogłam wykorzystać sobie w sesji. Troszkę uratowali mnie, bo wiecie co, ja oczywiście mogłabym moją nową kolekcję obuwia zestawiać z moimi ubraniami, które mam już w szafie, ale też nie do końca o to chodzi, bo wiem, że chcecie dziewczyny potem jeden do jednego sobie odwzorować, kupić sobie coś nowego, odświeżyć garderobę, więc daję Wam taką możliwość. Same nowości są w tej sesji i dzisiaj też pokażę kilka rzeczy właśnie z More Moi. To jest polska marka, którą już tutaj pokazywałam, ze świetną jakością. Na Instagramie też są zdjęcia More Moi moje w tych ubraniach. Ubrania są szyte w Polsce z należytą starannością, z wysokiej jakości materiałów. Materiały są miłe w dotyku, oddychające i oni stawiają, wiecie co, na taką sportową elegancję, czyli ma być trochę elegancko, ale też sportowo. Żeby te ubrania można było zestawiać zarówno ze sportowym obuwiem, jak i takim bardziej eleganckim. Wszystko jest szykowe, szykowne, takie komfortowe, dobre w noszeniu, wygodne w noszeniu i funkcjonalne. No i oni bardzo dbają o detale, także tam jakaś zbędna nitka to nie u More Moi. Tam wszystko musi się zgadzać.
I tak, chciałabym teraz pokazać Wam garnitur na żywo, żebyście zobaczyły nie tylko na zdjęciach, ale właśnie na żywo i jak ja jeszcze go bym wystylizowała. Na początek ten piękny szary garnitur, który podczas sesji zdjęciowej wystylizowałam z butami na sportowo, z takim większym t-shirtem białym. Tutaj w wersji z obcasami, moje szpileczki Malaga i do tego biały obcisły top też z More Moi. I teraz tak, ten garnitur jest lekko oversize'owy. Zauważyłyście, że ja już odchodzę od tych dopasowanych garniturów na rzecz troszkę takich większych, luźniejszych, żeby czuć się bardziej swobodnie, także w garniturze, bo można. I właśnie cały czas mówię i powtarzam raz jeszcze, że garnitury możemy stylizować w bardziej takim luźnym stylu, niekoniecznie właśnie tylko obcasy, spokojnie z butami sportowymi również. Ten konkretny dostępny jest w kolorze właśnie szarym, ale też na stronie More Moi w kolorze granatowym, piękny granat. I ja mam na sobie marynarkę w rozmiarze M, czyli widzicie, to jest taki oversize, żeby też czuć się swobodnie i wygodnie. sto procent wełny dziewiczej, a podszewka to sto procent wiskozy, więc świetnie będzie Wam się nosił zarówno latem, jak i wiosną teraz. Także na jakieś takie uroczystości będzie pasować wręcz idealnie. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ten piękny garnitur zestawić z elegancką koszulą i ta właśnie taka jest, uszyta w stu procentach z bawełny, w delikatne prążki. No i to jest taka koszula must have każdej garderoby i ma bardzo piękne mankiety. Już Wam je pokazuję. I krótka prezentacja tej oto koszuli z pięknymi mankietami. Koszula jest elegancka, ale jednocześnie wygodna i do niej dopasowałam granatowe spodnie z wiskozy, bo ja bardzo lubię łączyć granat, biel i błękit. Jakoś tak po prostu te kolory ze sobą współgrają i bardzo mi się podobają. Spodnie są bardzo wygodne, ale moje buty z kolekcji Marcoshoes również, więc można wyglądać elegancko, ale może też być wygodnie w pracy, czemu nie? Bardzo chciałam Wam pokazać tę oto sukienkę śmietankową, którą na sesji zdjęciowej zestawiłam z butami szpilkami, ale świetnie też będzie pasować do butów na płaskiej podeszwie, czyli na przykład do moich balerin Bilbao. I to jest taka sukienka, w której też na pewno będą dziewczyny dobrze się czuły w większych rozmiarach. Ona ukryje jakieś tam zbędne kilogramy, ale ja sobie wyobrażam tę sukienkę też pięknie na kobietach w ciąży z takim brzuszkiem. Ona jest bardzo wygodna, z kieszeniami, właśnie w pięknym takim śmietankowym kolorze. Przyda się podczas różnych takich zbliżających się uroczystości. I już na sam koniec połączenie bieli, szarości i granatu. Ja myślę, że te trzy kolory też świetnie ze sobą współgrają. Jeśli coś Wam się spodobało, to zapraszam, pod vlogiem są linki do wszystkich ubrań i przejdziecie do strony More Moi, a kolekcja wiosenna jest naprawdę piękna. Ode mnie w ramach współpracy macie kod rabatowy Suzy piętnaście, który daje minus piętnaście procent na nowości. Działa do dwudziestego kwietnia na stronie More Moi. Dziękuję pięknie za dziś i do następnego razu. Pa!